Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj pokażę Wam, jak posadzić groch i jak ja sadziłem groch na takim stelażu. Na początku moczymy groch w wodzie przez około jedną noc. Teraz pokażę Wam mój stelaż, który sam przygotowałem. Jest on zrobiony z gałęzi leszczyny. Teraz będziemy sadzić grochy, które później, jak sami zobaczycie za chwilę efekt końcowy, będą się ładnie pieły po tychże gałązkach. No to zacznijmy sadzić. Mam już tutaj zrobione. Dajemy pierwszego grocha i przysypujemy ziemią. Dajemy kolejnego drugiego grocha i tak samo przysypujemy ziemią. Będę tutaj sadził różne gatunki grochów. Teraz czas na trzeciego. Ale nadal w pojemniku zostało jeszcze dużo grochów. No, ale sadzimy kolejnego grocha. I kolejnego. I kolejnego. Te grochy są już nie możecie zapomnieć o tym, że grochy, tak jak wam już mówiłem, trzeba namoczyć. I oczywiście później, jak będą wsadzone już do wody, regularnie podlewać. Ja tutaj sadzę też groszek, który będzie przyciągał owady zapylające, czyli pszczoły, trzmiele i także dzikie pszczoły.
Teraz znowu dosadzimy grochu, bo zostało mi jeszcze trochę go namoczonego. Później z takiego grochu można zrobić na przykład zupę. Ale na razie ten groszek musi mi uróść, musi mi urosnąć, wykiełkować i dopiero później zaowocuje. Na samym końcu zobaczycie efekt końcowy i jak ten groszek zaowocował, jak zakwitł i jak urósł. Będzie to bardzo ładny efekt, a więc dooglądajcie do samego końca, bo to będzie na samym końcu. I sadzimy kolejnego groszka, przykrywamy z ziemią, bo jeszcze nam trochę tych groszków do posadzenia zostało. Dobra, chyba posadziliśmy już wszystkie. Jeszcze tutaj kilka dosadzę i za chwilę ujrzycie efekt końcowy. Wszystkie groszki posadzone, a teraz czas na efekt końcowy. Uwaga! I tak to wygląda po kilku miesiącach. Groszek obrósł całe wszystkie gałęzie. Ma już nawet owoce i kwiaty, które za chwilę zobaczycie. Przylatują licznie do niego pszczoły, a czasami też inne owady zapylające. Groszek ma już dużo owoców. Jak teraz sami widzicie. W środku też obrósł prawie zupełnie. Co za chwilę się przekonacie. Liście ma ładne, zielone. Za chwilę zobaczymy, jak jest w środku. Jak sami widzicie, opłacało się zasadzić ten groszek. Lecz na efekt trzeba było czekać dość długo. Kilka miesięcy. Tutaj widzimy środek.
Sadziłem w marcu lub w kwietniu, a efekt końcowy, który teraz widzicie, jest nagrany w ostatni dzień lipca. Mamy tutaj różne kwiaty, białe, pomarańczowe, najwięcej jest pomarańczowych. Nawet przed chwilą widziałem gdzieś kwiat żółty. Możliwe, kiedy bym zrobił większą w tą formę na ten groszek, wtedy można by było się w środku tej formy fajnie skryć. Mówiąc forma, oczywiście miałem na myśli ten stelaż, po którym pnie się groszek. Tam widzieliśmy przed chwilą groszek żółty. Groszek mocno podlewałem, żeby tak urósł. No i na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Do zobaczenia.